Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Zadanie wykonane, hak założony, elektryka śmiga, platforma stabilna, 4 rowery dla całej rodziny zapakowane. Oczywiście to była tylko próba, jak to będzie wyglądało, czy będzie stabilnie i tak dalej. Wydaje się, że jest całkiem ok. Więc ja osobiście jestem bardzo zadowolony, że się w końcu zdecydowałem zrobić hak i kupić platformę. Rejestrację już miałem dawno temu zamówioną i leżała. I w sumie się bałem, że tak przeleży. No ale w końcu się zmusiłem i zadanie wykonane. Odpalę może elektrykę. Włączyłem postojówki i awaryjne. Także przy okazji podświetlenie rejestracji też z obydwu stron działa.